Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj na kanale, jak widzicie, nie będzie przeglądu kolorowanki. Będzie test, recenzja kredek szkolnych Bambino. Jak widzicie tutaj po napisie, są to kredki trójkątne, sztuk dwanaście. Opakowanie wygląda tak. Tutaj są kredki. Pierwszym plusem jest na pewno właśnie ich kształt. Trójkątne kredki bardzo dobrze trzymają się w ręku. Tutaj, jak widzicie, dodatkowo mamy srebrną i złotą kredkę. Plusem jest to, że jest kredka cielista, a w nie wszystkich kredkach się to zdarza, zwłaszcza szkolnych. I tutaj właśnie plus dla naszych kredek Bambino. Teraz przechodzimy do próbnika. Żółta kredka jest bardzo żywą, żółtą kredką. Ogólnie te kredki są bardzo miękkie. Bardzo fajnie się nimi rysuje. Super są takie żywe kolory, miękkie. Trójkątny kształt. Same plusy. No jeszcze ta cielista kredka. No czarna kredka. I na dodatek srebrna. Srebrna, w zasadzie taka siwa. No i złota.
Nie jest to co prawda jakiś super fajny kolor, no ale jest to fajny dodatek, bo nie wszędzie się trafiają te srebrne i złote kredki. No i to taki plus, że o tym pomyśleli. Tak wygląda próbnik. O, coś się nie chce nam wyostrzyć. O. Także bardzo ładne kolory. Także to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i zostawcie komentarz, jeżeli chcecie jakiś kolejny filmik o tej tematyce, jakąś przegląd jakiejś kolorowanki, jakieś kredki. Dziękuję Wam. Do zobaczenia. Pa, pa.